Izaak był ojcem Jakuba, a zatem znamy już całą rodzinę. Abraham dziadek, Izaak syn i Jakub wnuk. Kiedy czytamy o jego narodzinach, łącznie ze swoim bratem bliźniakiem Ezawem, to jak pisze Księga Rodzaju, widzimy Jakuba, który trzyma się za piętę swojego starszego brata Ezawa. I jego życie zawsze będzie z nim związane. To od niego odkupi pierworództwo, to poprzez oszustwo na swoim ojcu, dzięki wstawiennictwu swojej matki Rebeki, która go bardzo kochała, oczywiście tego Jakuba, swojego syna, wyciągnie błogosławieństwo. I właściwie historia Jakuba to historia takiego krętacza. Zresztą ta historia też do niego powróci, bo i on będzie oszukany wtedy, kiedy będzie musiał dodatkowe 7 lat pracować na swoją ukochaną żonę u teścia Labana. Można o tym czytać w Księdze Rodzaju. W każdym razie chciałbym zwrócić uwagę na jedno. Prosta rzecz. Pan Bóg pisze prosto po krzywych liniach ludzkiego życia. Ludzie często zmierzają w prawo, w lewo, zupełnie nie tak, jak Pan Bóg chce. Czasem wydaje nam się, że rzeczywiście to nasze życie jest tak pogmatwane, że nawet węzeł gordyjski przy tym to jest nic. A tymczasem Pan Bóg potrafi swoją wolę realizować i wyprowadzić z tego nawet mojego pokręconego życia dobro. Tak jak widać w Jakubie, bo Jakub stał się ojcem tych 12 swoich synów, którzy później będą protoplastami 12 pokoleń Izraela. Ma jeszcze córkę Dinę, trzeba o tym wspomnieć. Ale od Jakuba zaczną się dzieje Izraela. Zresztą też na Izrael zostanie mu zmienione później imię. Jakub, który jest ojcem 10 synów zrodzonych z Lei i z dwóch niewolnic i dwóch synów zrodzonych z Racheli, swojej ukochanej żony, Józefa i Beniamina. Kiedy czytamy dalej Księgę Rodzaju, to widzimy znowu pokręcone losy tych synów. Sprzedają swojego brata Józefa do Egiptu, ale również tam Pan Bóg działa, bo ze względu na nich, tak powie Józef wtedy, kiedy ci bracia przybędą do Egiptu, Pan Bóg wysłał Józefa do Egiptu, żeby tam dla nich przygotował ziemię, żeby mogli przeżyć w czasie wielkiego głodu, który nastał na całej ziemi. A zatem Pan Bóg prosto pisze po krzywych liniach ludzkiego życia. Jakub jest tego doskonałym przykładem.